Siemanko wszystkim, z tej strony Huky i witam was w kolejnym odcinku HorizonZeroDawn. Lecimy dalej z fabułą. A, to jest notatka po prostu. A, to już mnie tak niezbyt ciekawi, jak nie mogę posłuchać, szczerze mówiąc. Dobra, lećmy.
Co to za miejsce? Co oni tu robili?
To była korporacja.
No to jest dobry...
Grupa ludzi dość podobna do plemienia. Oni wytwarzali maszyny.
Rozumiem. Mów dalej.
Przesłałem trochę danych na twój fokus. Pomogą ci zrozumieć.
No okej, spoczko. Definicja korporacja. No to są takie bardziej notatki, żeby sobie przeczytać, nie? A szczerze mówiąc, to bardzo mnie... Zbytnio mnie interesuje czytanie tutaj, w tej gierce akurat. Dobra, wezmę sobie to. Lećmy dalej.
Powietrze nie ma żadnego zapachu, nawet nie czuć śmierci. To nienaturalne. Jeszcze jeden zawał, ale dam radę się przecisnąć.
Tutaj mamy coś. Odpowiedź skarga to też jest czytane. Okej, tędy. Tutaj? Ja pierdzielę, jakie to są korytarze w ogóle. Wow, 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 wow. No ta.
Chyba dam radę tu się wspiąć.
Zajebiście. Gdzieś tędy? Myślę, że tam na dół mam iść, czy nie? Ja nie wiem. Nie no, na dół.
Myślę, że mogę użyć tej rampy, by wrócić na górę.
O, wrócić, użyć rampy, żeby wrócić na górę, okej. Okay. Czyli co, mam tędy pójść? O, tutaj po drabinie. Gdzie teraz? Mam się tam przedostać. Jak nie wiem. Tutaj? Tak. Okej. I jakoś tędy. Masakra, jakie to są korytarze. Ale to nie była ta droga. Zeskocz na półkę. O, chciałbym... O Jezu. Chciałbym się tu przedostać. Nie tu. Nie no, jak mam się tam przedostać? Widzę, że to jest taka droga. Ale by... O, tak, skoczyć trzeba. Dobra. Lecimy, lecimy. Cyk. Cyk. I teraz tutaj. I do góry.
Udało się.
<coughs> No ta, udało się, zajebiście.
Wygląda na drogę na górę. Lub to, co z niej zostało.
Okej, mam iść tędy, ale tutaj się coś jeszcze znajduje. No bo dajmy sobie ten teren.
No tutaj nic nie mogę zrobić. Tutaj coś jest, do tekst jakiś. Dziennik kolejny. Odpalę. No tak jak mówię, no te dzienniki to są takie bardziej znajdźki, bardziej niż...
Więc ludzie byli wściekli na Faro, na korporacje. Obwiniali to miejsce o coś złego.
Okej. Kolejny coś, szepty duchów. Okej. Zapisy dźwiękowe, zapisy, a tutaj jeszcze mam. Chciałem to podznaczać wszystko. O Jezu, ile tego jest. Ja pierdzielę. Jeszcze jest właśnie Frozen Wilds, które też by wypadało ograć. I pewnie będziemy tak robić. Pewnie ogramy. Okej, a tutaj? Co się tutaj znajduje? Bo jakby tam ominąłem, bo tam mam iść, ale tutaj coś się dzieje. Aktywuj.
ACA-3 Skarabeusz łączy w sobie możliwości walki konwencjonalnej i informacyjnej. Jest zaprojektowany do zwiadu.
Kurwa, no. Nie wysłuchało mi do końca.
ACA-3 Skarabeusz
Ja jebę. Nie mogę się stąd ruszyć.
ACA-3 Skarabeusz łączy w sobie możliwości walki konwencjonalnej i informacyjnej. Jest zaprojektowany do zwiadu w dowolnym terenie. Ma najwyższy na świecie wskaźnik przeżywalności spośród wszystkich automatycznych zwiadowców. Być może to awaryjne systemy konwersji biomasy pozwalają Skarabeuszowi wrócić do bazy. Nawet w przypadku braku zaopatrzenia. Albo kwestia możliwości podporządkowywania sobie wrogich robotów. To się nazywa siła. Jeśli zwrócić uwagę na chwytny, wielozadaniowy manipulator, nadający się zarówno do pacyfikowania zamieszek, jak i precyzyjnych napraw sprzymierzonych modeli z serii Rydwan, widzimy narzędzie pasujące do każdych nowoczesnych sił policyjnych.
Wskaziciel podporządkowywania sobie wrogich robotów. Wygląda na to, że mówi o tym, jak opanowuje maszyny.
Wysłuchajmy to, może dostaniemy jakieś nowe informacje do maszyn.
POR-7 Horus. Wyobraźcie sobie pełny ekosystem bojowy spójnie sterowany przez szybko uczącą się sieć maszynową. Niezależnie od tego, czy potrzebujecie uzupełnić straty, czy zintensyfikować nacisk, pokładowe możliwości produkcyjne Horusa oznaczają, że nigdy nie trzeba czekać na kolejną dostawę broni.
Wystarczy określić parametry, a Horus wytworzy dodatkowe jednostki uzupełniające. Za niewielką opłatą naliczaną od sztuki. Natomiast systemy konwersji biomasy innych modeli serii Ridvan umożliwiają zaopatrzenie Horusa w paliwo i części zamienne, co poszerza jego tolerancję polową poza możliwości konkurencyjnej platformy Tytan. Oto zalety modelu Horus. Zawsze gotowy, zawsze sprawny. Urzeczywistniona przyszłość zautomatyzowanej wojny.
Metalowy diabeł. Więc to też były maszyny Faro. Możliwości produkcyjne. Mogły zrobić więcej samych siebie? To jak je w ogóle można powstrzymać?
I ostatnie.
FSP-5 Khopesh jest uniwersalną odpowiedzią na wymogi stawiane sile szturmowej. Konstrukcja z metamateriałów zapewnia niezrównane tłumienie odrzutu, co umożliwia zastosowanie dowolnego uzbrojenia, na jakie pozwala budżet i jakiego wymaga profil konfliktu. Patentowane systemy konwersji biomasy umożliwiają długotrwałe działanie z minimalnym wpływem na środowisko. Wieloliniowy system celowniczy umożliwia analizę zagrożeń w czasie rzeczywistym, włącznie z interpretacją prawną. W autonomicznych działaniach lokalnych można też przekazać sterowanie sieci neuronowej roju. Jednym słowem, gdy trzeba wezwać kawalerię, czas sprowadzić Khopesha.
Uśmiercacz. A więc to był najsilniejszy wojownik. Faktycznie siła szturmowa.
No, powiem wam, że no oni tutaj bardziej robili to, żeby było na wojnę, nie? No teraz jakby my musimy z tym się użerać i z tym walczyć, no. Masakra. Totalna masakra. Dobra. Widzę, że tutaj wspinaczka jest. Okej. Na górę i jesteśmy.
To będzie długa droga. Na większości trasy zamarznięty metal. Nie ułatwia mi pani zadania, doktor Sobek. Jeśli rośliny znajdują sposób, by się tu zaczepić, to i ja dam radę.
Mhm. Już widzę nawet trasę. Pyk, pyk. O. A ja nie mogę tu wejść na przykład, bo tutaj jest jakaś dróżka. O, nie wiem dlaczego to jest. Ale idziemy tutaj na górę. Może to jakaś skrzynka będzie, ale nie. Wtedy mamy iść. No dobra.
Mróz wdziera mi się do gardła.
Tutaj jeszcze coś leży, jakaś głosówka chyba.
Czyli od czasu, gdy maszyny samowolnie podjęły działania ofensywne przeciwko robotom i ludziom z kombinatu energetycznego Hartz Timor. Chciałbym wierzyć, że sytuacja jest nieco lepsza, ale tak nie jest. Stróże pokoju nie zareagowały na kody wyłączające i wedle wszelkich oznak mnożą się coraz szybciej. Mogę wam obiecać, mogę was solennie zapewnić, że przekierowałem już wszystkie dostępne zasoby do znalezienia szybkiego rozwiązania tej kwestii. Kiedy w najbliższych dniach usłyszycie oszczerstwa rzucane na naszą firmę, bądźcie pewni, że po wszystkim nie będzie to miało znaczenia.
Stróże pokoju? Tak nazywali swoje maszyny? Zostały zbudowane z myślą o wojnie, nie pokoju.
W sumie coś w tym jest. Jakby broń bojowa, nie? Kurde. Myślałem, że już spadnę w chuj tam na dół. Ale nie, udało się doskoczyć. Okej. Okej. I na górę. Cyk. Do góry, coraz wyżej. To nie mam tędy iść? Jeszcze tam do góry? Chyba tak. Okej, zobaczmy. Jak tu wysoko muszę wejść? No jest strasznie wysoko.
Nie ma miejsca.
Tak, a tam jakaś pierdoła była. Jak my wysoko wchodzimy w ogóle? Co jest? Teraz tędy, tu jakaś też kolejna skrzynka. Holy shit. No nie widać dołu. Tutaj też coś jest. O matko, mam tędy skoczyć tu? <laughs> Nie. Nie, dlaczego? No nie miałem tam tędy skoczyć? Nie no, chyba miałem. No ale jakby nie widziałem miejsca, żeby tam skoczyć. No kurde. <laughs> Co to miało być? Tak się nie umawiałem. Halo.
Na szczęście zapis był dosyć blisko. Także jeszcze raz. No tutaj wygląda tak, jakby serio miałem tutaj wskoczyć, no. No nie, nie, nie. No bez kitu, bo tu jest takie żółte, nie? Okej, udało się. Na sam styk. Pułapki jakieś wybuchające, inne takie. Okej, tutaj mogę coś zeskanować. Tutaj jest coś. Okej, zobaczmy to. Może coś powie Aloy ciekawego? A nie, nic nie powiedziała. Okej. O, tutaj coś będzie? Nie, to jest tylko winda taka. Okej.
Droga na górę. Potrzeba tylko kilku dobrych uchwytów.
Cyk. Cyk. I okej.
Dobra, udało się. Ciekawe, co tu znajdę.
Okej, więc to jest biuro doktor Sobek, ta? I mogę tu jeszcze wyżej wejść. No dobra, zobaczmy w takim razie.
Wszystkie dane na tym urządzeniu zostały skasowane. Czy chcesz skorzystać z uprawnień poziomu alfa, aby je odzyskać?
O tak, myślę, że tak.
Plik danych został odzyskany.
Okej, zeskanuj zapis. O, czy gdzieś tutaj? O, okej. 31 października 2064.
Elizabeth, jak miło cię... Kopę lat.
Gdzie są twoi prawnicy?
Zwolnieni. Wycofałem wszystkie pozwy, gdy wylądowałaś. Zakładam, że możesz to potwierdzić.
Dobrze, to wygląda interesująco.
Może zamówimy jakiś lunch. Odnowimy znajomość?
Daj spokój, Ted. Musiałeś coś spieprzyć, inaczej nie podlizywałbyś się tak i nie ściągnąłbyś mnie tutaj. Więc wyduś to.
Wiesz, rydwany mają jakąś usterkę.
Roboty zabijaki?
Stróże pokoju, tak, tak.
No to je wyłącz.
<laughs> Jasne, Liz, gdybyśmy tylko mogli, ale nie reagują.
Chcesz mi powiedzieć, że Rój się zbuntował?
Jest jeszcze gorzej.
W takim razie pokaż mi dane. I zjem ten lunch. Sama.
Ted Faro sprowadził tu Elizabeth Sobek? Ale oni się nienawidzili.
Kolejny plik danych został odzyskany.
Kolejny plik danych? Jeszcze jeden? No dobra.
To nie jest usterka. To jest katastrofa.
Wiem o tym. Jest źle.
Źle?
Jezu, Liz.
Nie jest źle, Ted. To apokalipsa. Zbudowałeś serię morderczych robotów.
Stróży pokoju.
Używających biomasy jako paliwa.
W razie potrzeby.
I obdarzyłeś je możliwością samoreplikacji.
Ograniczonego powielania się pod kontrolą.
Niestety nie. Twoja usterka przerwała łańcuch dowodzenia. Ten rój reaguje teraz tylko na własne komendy.
Myślisz, że tego nie...
Wszystko, co żyje, jest paszą. A mnożą się tak szybko, Ted, że obedrą ziemię do gołej skały w 15 miesięcy. Nie mówimy tu o upadku cywilizacji, lecz o całkowitej zagładzie.
Już kumam, Liz. Więc jak to zatrzymać, póki jest pod kontrolą?
Nic nie jest pod kontrolą!
Wiesz, o co mi chodzi.
Jasne. Czyli zanim prawda wyjdzie na jaw.
Liz, zrobię wszystko, co każesz. Pracuj nad tym, a wykonam wszystkie twoje zalecenia.
Trzymam cię za słowo.
Roboty Faro zagroziły życiu na Ziemi, ale ona jakoś je pokonała. Świat przedwiecznych upadł, ale życie wciąż istniało, inaczej nie byłoby nas tu.
Ostatni plik danych został odzyskany.
Projekt Nowy Świt? Jezu, Liz. Musi być inny sposób.
Gdyby istniał inny sposób, na pewno bym go zaproponowała.
Ale to? To? Gdy prosiłem cię, żebyś znalazła lek, nie spodziewałem się, że będzie gorszy od choroby.
Nieprawda, Ted. To nie jest łatwe, ale nie mamy wyboru. Podpisz propozycję.
Ale nie mogę tego podpisać.
Owszem, możesz.
To? Liz, za nic nie mogę podpisać czegoś takiego.
Masz wybór, Ted.
Wiem.
Mówię z pokładu pionowzlotu w drodze do sztabu dowodzenia robotami. Za kwadrans spotkam się z generałem Heresem i całym dowództwem.
Co? Co? Odbiło ci?
Możesz wybierać, co im powiem. Podpisz, a wspomnę, że najbogatsza korporacja na Ziemi gwarantuje fundusze na wybudowanie nowego świtu. Według mojego projektu. Albo nie podpisuj, a zadbam o to, by wszyscy mieszkańcy planety poznali przyczynę tej usterki.
Jezu, Liz. Nie musisz mi grozić. Podpiszę.
Spójrz na to z dobrej strony. Teraz możesz wrócić do tego, w czym zawsze byłeś dobry. Wykładania kasy i patrzenia, jak pracuję.
Boże, wybacz mi.
Czemu jej rozwiązanie było tak straszne? Co zrobiła, żeby powstrzymać roboty?
Wykryto uprawnienia zarządu. Winda ekspresowa otwarta.
To nie ma sensu. Sobek nie mogła być moją matką, żyła wieki temu. Tyle poszukiwań i wciąż jestem daleko od celu.
I taka jest twoja reakcja na to, czego się dowiedziałaś? Marudzić jak rozpieszczony bachor?
Następnym razem spróbuj mi to powiedzieć prosto w twarz.
Proszę bardzo. Naprawdę nie pojmujesz, jak monumentalne znaczenie ma to, czego się dowiedziałaś, Aloy? Spodziewałem się po tobie więcej.
No, twarz już jest. A jakieś imię do niej?
Ze wszystkich pytań, które mogłaś teraz zadać, wybrałaś właśnie to? Strawiłem dekady na przeszukiwaniu ruin przedwiecznych, próbując rozwikłać zagadkę ich zniszczenia. Od wielu lat podejrzewałem, że to roboty Faro zniszczyły ich cywilizację, ale nie miałem dowodów. W kilka minut odkryłaś więcej pradawnej wiedzy niż ja przez całe życie, a poznać chcesz tylko moje imię? Sylens. Tak się nazywam. A teraz może spróbujesz zadać inne pytanie, jakieś mniej trywialne.
No dobra, Sylens, wygrałeś. Przybyłam tu w nadziei, że dowiem się więcej o tej Elizabeth Sobek. Tak się stało, ale ciągle nie rozumiem naszej relacji. Albo czemu zaćmienie chce mnie zabić, albo kim jest Hades. Zero odpowiedzi. Tylko kolejne wątpliwości.
No właśnie. I dlatego pora, abyś poszerzyła zakres dociekań. Dopiero wtedy zrozumiesz, w jak wielkich jesteś tarapatach.
O czym ty właściwie mówisz?
Goniłaś za jakąś zagadką i wpadłaś w tłum większych tajemnic. Ich wspólnym mianownikiem jest Elizabeth Sobek.
Ale jaki to związek? Ona nie mogła być moją matką, skoro żyła wieki temu.
Tego jeszcze nie wiemy. A dowiemy się dopiero wtedy, gdy odkryjesz coś więcej. Dzięki tobie dowiedzieliśmy się, że roboty Faro mogły kiedyś spowodować zagładę życia na Ziemi.
Ale tak się nie stało. Cywilizacja przedwiecznych upadła, ale życie, życie przetrwało.
Oczywiście. Zatem, co zrobiła Elizabeth? Jak udało się jej powstrzymać roboty, zanim było za późno?
Czym był projekt Nowy Świt?
W końcu właściwe pytanie. A więc? Jesteś gotowa ruszyć po odpowiedź?
Oczywiście.
No to czemu tu jeszcze stoisz?
Nie tak prędko, Sylens. Czeka cię trochę wyjaśniania.
Dość już powiedziałem. Jeśli masz więcej pytań, nie marnuj mojego czasu i streszczaj się.
Kim jesteś, Sylens? I jakie masz zamiary?
Naprawdę chcesz poznać rzeczy osobiste? Jestem wędrowcem, który dawno temu porzucił swoje plemię. Badaczem zakazanych miejsc, poszukiwaczem utraconej wiedzy. Tak jak mówiłem.
Zatem skąd tyle wiesz o zaćmieniu?
Tak się składa, że dużo wiem o wielu rzeczach. Jeśli zaś chodzi o to, czy pracuję dla zaćmienia lub innych ludzi, to nie. Można mnie nazwać niezależnym. Dobrze, jeśli skończyłaś, ruszaj w drogę.
O nie, ja dopiero zaczynam. Siedziałeś sobie bezpiecznie w moim fokusie, podczas gdy to ja ryzykowałam życiem. Wystarczy, że zdejmę to urządzenie z głowy, a staniesz się ślepy, głuchy i cichy. Więc nie narzekaj i odpowiadaj na pytania.
No dobrze. Słucham.
Czy jest jakakolwiek szansa, że Elizabeth Sobek wciąż gdzieś żyje?
Wątpię, ale kto wie? Dane, jakie udało mi się odkryć, wspominają o technikach przedłużania życia. Głównie o farmaceutykach, znaczy się o lekach. Ale próbowano też nowych technik zamrażania i rozmrażania ludzi.
Zamrażanie i odmrażanie?
Nazywali to kriogeniką. Ale natrafili na kłopoty. Biorąc pod uwagę technologiczne talenty Elizabeth, nie mogę wykluczyć tego, że odkryła sposób uzyskania nieśmiertelności. Ale to spekulacje. Marnujemy czas.
Czyli jak rozumiem, zaćmienie tylko wykonuje polecenia. To Hades chce mnie zabić. Kto to?
Nie wiem. Zaćmienie opisuje go jako podziemny cień jakiegoś diabła.
To coś, co przemówiło do mnie na zewnątrz, co zniszczyło Fokusa, to był Hades? To nie jest osoba ani maszyna. Raczej duch. Ze strasznym głosem.
Wiemy tylko, że pragnie twojej śmierci.
Z powodu moich powiązań z Elizabeth. Na pewno.
Hades wykorzystuje zaćmienie do uruchamiania robotów Faro.
Ale jeśli Elizabeth znalazła sposób, jak ich powstrzymać, jeśli stworzyła jakąś broń, może Hades boi się, że zrobię to samo.
W jednym z przekazów, jakie odkryłem, znajdują się sugestie o opracowywaniu jakiejś superbroni.
Może by powstrzymać roboty, cywilizacja przedwiecznych musiała zniszczyć siebie.
Elizabeth powiedziała Tedowi Faro, że zmierza w miejsce zwane sztabem dowodzenia robotami, aby powiedzieć im o nowym świcie.
To miejsce wciąż istnieje. Oseram nazywają je Kurhanem.
Kurhan. No pięknie.
Znajdziesz je w górach na wschodzie, pod splątanymi zwojami metalowego diabła, a raczej robota BOR-7 Horus, bo tak brzmi ich nazwa. Odezwę się, kiedy tam dotrzesz.
Będę czekać. A zanim się spotkamy, popracuj trochę nad manierami.
No dobra, w takim razie, no co, lecimy. Chciałbym jeszcze tutaj sobie tylko wbić na górę.
Zejście na dół będzie o wiele prostsze niż wspinanie się na górę. Teraz do sztabu dowodzenia robotami.
O, bo to jest jakaś skrzynka.
Poznać sekrety nowego świtu.
Tak, wbić na górę to bym chciał i zobaczyć ten widok, jaki tutaj jest. Bo normalnie tutaj jest najwyższa wieża, jaką do tej pory wszedłem, także no powiem wam, że grubo. Może tam na końcu coś będzie. Bo tutaj jest też zejście. <laughs> Także wbijmy tutaj na samą górę. O, coś tu jest.
Jakiś rodzaj ogniwa. Ciekawe, do czego służy.
Możesz zbadać zbój, znajdź ogniwo. Jaka to jest misja? Na 25 poziom. 4000 stóp stąd. Gdzieś tam. O kurcze. Bo powiem wam, że jesteśmy kurczę wysoko. Ale tam jest chyba najwyżej w tych górach, nie? No nieźle. Udało się tutaj zrobić. Co dalej? Co dalej? Misje. Mamy główne, tak. Poziom 18, iść do kurhanu. A gdzie jest ten kurhan dokładnie? Pokaż na mapie. A, to jest to miejsce całe. Okej. Czyli teraz tutaj trzeba będzie się udać, spoko. To jest na 18 poziom. Więc teraz pewnie jakieś poboczniaki zaczniemy robić. I zadania. O, myślę, że tak będzie najlepiej. Obozy bandytów też jest do zrobienia. Samouczki nieważne. Zejdź na dół. Chciałem to zobaczyć, jak to zejdzie. Pięknie. Schodzimy dosyć srogo na dół. Aha, to jest po prostu na to miejsce. Tak długo leciałem. No dobra. Nie chciałbym tędy wracać z powrotem. Chyba że nie mogę. O Jezu, dobra. Page down, page down, page down, page down, bla, bla, bla. Okej, jest główna mapa. Przenieśmy się w takim razie tu.
Kurczę, gdzie by się tu przenieść? Dobra, widzimy się to w następnym odcinku. Dlatego komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i na razie.